Słowo liposukcja oznacza odsysanie tkanki tłuszczowej, czyli usuwanie jej z miejsca, gdzie znajduje się w normalnych warunkach, w tkance podskórnej nad powięzią, na zewnątrz poprzez przewód, którym tkanka tłuszczowa jest odsysana do zbiornika w czasie zabiegu. Istnieją różne metody liposukcji wspomaganej różnymi źródłami energii, takie jak liposukcja wspomagana laserem, liposukcja wspomagana ultradźwiękami, liposukcja wspomagana wibracjami, no i liposukcja infradźwiękowa wspomagana nutacyjnymi ruchami kaniuli. Jest to liposukcja, której aktualnie najczęściej używamy w naszej klinice, ponieważ zapewnia ona pewne unikalne cechy tego zabiegu. Po pierwsze, zabieg jest bardzo szybki, bardzo efektywny, dzięki czemu możemy ewakuować duże ilości tkanki tłuszczowej w krótkim czasie, a jednocześnie jest bardzo delikatna, dzięki czemu pacjenci mogą mieć ten zabieg wykonywany w znieczuleniu miejscowym, wychodzić do domu bezpośrednio po zakończeniu zabiegu. Zabieg jest mało bolesny, zostawia niewielki uraz, dzięki czemu pacjenci nie mają zasinień, obrzęków takich, jakie widujemy w innych metodach liposukcji. Najważniejszą jednak cechą tego zabiegu jest fakt, iż wykonanie go w najmniejszym możliwym stopniu uszkadza struktury nietłuszczowe, dzięki czemu skóra po usunięciu nawet znacznych ilości tkanki tłuszczowej ulega obkurczeniu i pacjent nie wymaga najczęściej żadnych innych procedur odmładzających czy obkurczających skórę. Dzięki zastosowaniu drgań kaniuli w kształcie ósemek możemy stosować ten zabieg w bardzo trudnych zastosowaniach, w których dotychczas liposukcja nie była idealną opcją. Mówię tutaj na przykład o odsysaniu wewnętrznej powierzchni ud oraz ramion, gdzie nawet najdrobniejsze nierówności są bardzo łatwo zauważalne po zabiegu. Tkanka tłuszczowa pobierana metodą NIL ma bardzo dobre właściwości biologiczne i tutaj ta metoda sprawdza się doskonale jako zabieg do pozyskiwania tkanki tłuszczowej, do następnie przeszczepu tej tkanki w celu poprawy kształtu i właściwości biustu, łydek, pośladków, czy też rozmaitych wskazań w obrębie twarzy, gdzie starzenie się wolumetryczne, czyli ubytki objętości w okolicy podoczodołowej, to jedno z najczęstszych wskazań, z jakimi pacjenci zgłaszają się do naszych klinik. Metoda NIL w porównaniu z innymi metodami, które stosujemy, wyróżnia się tym, że ma najwyższy profil bezpieczeństwa.